A więc tak, rozpoczynamy kolejną inkubację. Inkubator jest już wyczyszczony, przygotowany do kolejnej inkubacji. Jeden z kanałów jest już wypełniony wodą. Koszyczki wyjąłem, ponieważ mam tutaj także małe jajka, które nie będą się mieścić w tych koszyczkach. Dlatego zrezygnowałem z obracania półautomatycznym. Jajka należy tylko teraz jeszcze przygotować, oznaczyć i możemy je wkładać do inkubatora. Wszystkie jajka są już poznaczone, by było wiadomo, jak je obracać. Wszystkie są już ułożone. Tak jak już mówiłem w wcześniejszych filmach, jajka ręcznie obracamy 2 razy dziennie o 90 stopni. Najlepiej robić to rano i wieczorem, tak mniej więcej o stałych godzinach, jeśli jest to możliwe. Średnio tutaj, bo mam tutaj różne jajka, po około 20 dniach powinno się to wykluć. Niektóre pisklaki szybciej, niektóre później. I na sam koniec tego odcinka mam do Was zagadkę. Jak widać, mam tutaj 4 rodzaje różnych jajek. I Waszym zadaniem, jeśli będziecie umieli, jest odgadnąć, jakie to są jajka, od jakich ras. Nie powiem, że tylko kur, może powiem od jakich ptaków, ponieważ są tutaj nie tylko kury, ale są to ptaki grzebiące. Dla ułatwienia powiem, że wszystkie nazwy w moich filmikach były już wymieniane, jak także były już tutaj ich jajka w moich inkubatorach, ale spróbujcie zgadnąć. W komentarzu wpiszcie, jaki to są numerek, jak myślicie. To są jajka pierwsze, te malutkie. To są drugie jajka, trzecie, I czwarte. Tak więc macie teraz do rozwiązania zagadkę. Czekam na wasze odpowiedzi. Zobaczymy, kto pierwszy odgadnie. Pozdrawiam. Z racji tego, że mam w inkubatorze teraz też małe jajka, które nie zmieszczą się do koszyczków, musiałem zrezygnować z inkubacji półautomatycznej, więc mam wyjęty koszyczek. Ale tutaj jak padło pytanie, jak uzupełnić wodę w kanałach, podczas gdy się ma koszyczki, no to ja to zawsze robię tak, że wyciągam na przykład jedno jajko, bo jak widzimy w tych koszyczkach, na dole są otwory. Musimy znaleźć, który otwór jest tak jakby nad tym kanałem, żeby ta woda właśnie, wodę szło nalać. Więc mamy także lejek, jak mówiłem. No i przypuśćmy, mi tutaj się pokrywa ten otwór z kanałem. Dajemy go tutaj, wyciągamy właśnie to jedno jajko, żeby był ten koszyczek pusty. Ten jeden. Nalewamy do lejkiem tutaj wody. Sprawdzamy tak, żeby było pełne. Pełny kanał. No i mamy gotowe jajko, wkładamy z powrotem i za około 2-3 dni, u mnie jest raczej co 2 dni, muszę uzupełniać kanały. Kanał raczej, jak w przypadku jajek kurzych to jest jeden kanał. Muszę go co około 2 dni kontrolować, żeby nie był suchy. Tak więc właśnie jak macie koszyczki, to ja bym proponował w taki sposób uzupełnianie wody. Zachęcam także do subskrybowania mojego kanału, by być na bieżąco z wszystkimi filmikami, z tymi, które na pewno dodam o wylęgach, jak również być na bieżąco z innymi filmikami. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę w górę. Nie będę mówił, że o pytania się macie pytać w komentarzach, bo to też jest jasne. Oraz tak jak już mówiłem we wcześniejszym części filmu, żebyście komentowali z waszymi propozycjami, jakie to są rasy.